Jedz, malutki, jedz. Jedz jeszcze dobrze. No pyszne. Jedz, maleńki. Jedz, żabeczko. No jedz jeszcze. Tak. No trzeba jeść. Tak. Musi zwierzątko jeść. Bo musi być bardzo duże. Pyszne jest. Dobre, dobre, dobre. O, jaka buzia brudna. Dobra buzia, dobra. No, jeszcze troszkę. Jedz, maleńki, jeszcze. Ty jesteś taki wiewiórek maleńki. Wiewiórek. Jedz, wiewióreczko. Jedz, maleńki, jedz, jedz. Tak. Wytrzeć buzię. Mm. Dobre było. Zjedz jeszcze troszkę.